Mało osób na Facebooku umie dobrze zarządzać tymi dwoma rodzajami postów. Postami organicznymi, które są najczęściej publikowane u nas na wallu, i postami tak zwanymi dark postami, które najczęściej są po prostu omijane przez większość social media managerów albo takich osób, które dopiero startują w tworzeniu kontentu i komunikacji na Facebooku. Żeby wybrać i w ten sposób przetestować sobie post, który najlepiej zadziała jako post organiczny. Posty organiczne służą w dużej mierze do tego, żeby animować naszą społeczność, żeby ją utrzymać na naszym profilu, żeby ona chciała komentować, chciała reagować na te rzeczy, które jej dajemy. Dlatego nie możemy postami organicznymi robić tylko i wyłącznie komunikacji sprzedażowej, czyli informować w każdym poście, że mamy wyprzedaż, że mamy promocję, że mamy to. No chyba że mamy taki sklep z takimi produktami, które można kupić kilka razy w tygodniu, czy też kilka razy w miesiącu, to wtedy Twoja społeczność może być zainteresowana tylko i wyłącznie przecenami i nowościami, które masz w sklepie. Jeżeli masz taki produkt, który jest rzadziej kupowany, albo taka usługa, która jest rzadziej kupowana, to nie możesz zamęczyć tego Twojego fana, czy też tej osoby, która zdecydowała, że będzie Ciebie obserwowała, tylko i wyłącznie postami z promocjami. No bo przyjmijmy, że jesteś takim dealerem samochodowym, raczej nikt nie kupuje samochodu co miesiąc czy co 2 tygodnie, więc nie możesz tylko i wyłącznie wrzucać informacji o tym, że masz promocję o danym samochodzie, ponieważ za jakiś czas dana osoba, gdy nie będzie reagowała na Twoje posty, nie będzie ich widziała w żaden sposób na swoim wallu. Więc musisz takie posty dostosować do komunikacji odpowiedniej, żeby utrzymać tego fana na takim poziomie zaangażowania, żeby widział przynajmniej część Twoich postów, które są publikowane organicznie. Po co są zatem posty tak zwane dark? To w nich powinniśmy umieszczać kampanię reklamową, w nich powinniśmy umieszczać tak naprawdę przekaz reklamowy, bo one nie są opublikowane u Ciebie na Twoim wallu. To są wszelkie kampanie reklamowe, wszelkie promocje, które wykonujesz za pomocą menadżera reklam. I właśnie takie dark posty możesz wykorzystać do przetestowania postu, który zadziała lepiej u Ciebie na wallu. Czyli wyobraź sobie, że możesz stworzyć jeden post za pomocą menadżera reklam z taką grafiką, inny będzie z taką grafiką. Mogą mieć różne teksty, możesz puścić je za pomocą kampanii reklamowej albo na przykład do Twoich fanów i przetestować, który lepiej zadziała i wtedy opublikować ten, który będzie miał więcej komentarzy, więcej reakcji. To jest jeden ze sposobów. Chcesz więcej informacji, więcej newsów w zakresie social media? Oczywiście zapraszam do followowania mnie na tym kanale. Trzymaj się, cześć.